Dzień dobry Państwu, witamy na kolejnym podcaście KPMG z cyklu Podatki i Rachunkowość 2012. Tym razem będziemy rozmawiać na temat transakcji przejęć. Rozmawiamy dziś z Tomaszem Wiśniewskim, partnerem w zespole wycen KPMG oraz Marcinem Łągiewką, dyrektorem w tym samym zespole.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, czy duża liczba transakcji przejęć w Polsce przełożyła się na jakość sprawozdań finansowych?
W ostatnich latach polski rynek pozytywnie wyróżniał się pod względem ilości i wartości transakcji. Spółki notowane na warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych w latach 2008-2010 dokonały ponad 300 przejęć na łączną kwotę 5,4 miliarda euro. Każda taka transakcja ma istotny wpływ na sprawozdania finansowe. Konieczne jest zastosowanie MSSF 3, połączenia jednostek gospodarczych, na potrzeby szczegółowego ujawnienia nabywanych aktywów, a następnie okresowego stosowania MSR 36 w celu testowania nabytych aktywów pod kątem ewentualnej utraty wartości. Jak wynika z naszego badania, na rynkach zagranicznych, w zależności od branży, od 36% nawet do 70% wartości transakcji to wartość firmy. Dodatkowo od 6% do nawet 57% wartości transakcji stanowią nowo ujawnione aktywa niematerialne, takie jak znaki towarowe, relacje z klientami, licencje czy patenty.
W Polsce, pomimo dobrego klimatu transakcyjnego, jakość sprawozdań finansowych spółek giełdowych w świetle wymogów MSSF 3 pozostawia wiele do życzenia. Jak wynika z naszego badania, dla co trzeciej transakcji zamkniętej w latach od 2008 do 2010 nie ujawniono należycie alokacji ceny nabycia, pomimo takiego obowiązku. A tam, gdzie zaprezentowano taką alokację, wielokrotnie zwracała naszą uwagę niska jakość tych ujawnień. Znalezione przez nas w cudzysłowie modelowe ujawnienia to raczej wyjątek potwierdzający ogólną regułę. Z drugiej strony zidentyfikowaliśmy także wiele spółek, których zarządy miały odwagę ujawnić odpisy z tytułu utraty wartości aktywów w latach 2008 i 2009, zgodnie z MSR-em 36. Odpisy takie wystąpiły w połowie największych spółek spośród indeksu WIG20, a w wybranych branżach dotyczyły od 20 do nawet 60% spółek.
Pamiętajmy, że MSSF 3 i MSR 36 znacznie wykraczają poza tradycyjny obszar rachunkowości, a ich prawidłowe zastosowanie wymaga wiedzy z zakresu finansów i wycen przedsiębiorstw. W sytuacji braku własnego doświadczenia coraz więcej zarządów decyduje się na skorzystanie ze wsparcia profesjonalnych doradców, co zasługuje na uznanie. Należy mieć nadzieję, że z czasem rynek doceni tych, którzy nie ukrywają, co tak naprawdę nabyli w transakcji i nie obawiają się wykazania utraty wartości, jeśli pogarszające się wyniki przejętego przedsiębiorstwa będą tego wymagać. W końcu rynek kapitałowy, jak każdy inny, opiera się na zaufaniu.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnych podcastów KPMG. Podcasty z cyklu Podatki i Rachunkowość 2012 oraz inne podcasty KPMG w Polsce znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej www.kpmg.pl.